Hej, witajcie na Ama Zone Box. Mamy tu dzisiaj do sprzedania butki, sneakersy. Marki tu są FireFly, rozmiar jest 36. Teraz tu zajrzymy. Rozmiarek jest 36 tego buta. Buty praktycznie nienoszone. Syn momentalnie jakoś wyrósł z nich. Tyły bardzo dobre. Tutaj nic nie przydarte. Zapinane są na sznurówki, na rzepa. Dzioby w bardzo dobrym stanie. Podeszwy. Nic nie poprzydzierane, tylko troszkę tutaj przybrudzone. Czarne, <clears throat> z takiej ala skóry, łatwo się to myje, jakby się pobrudziły, fajne na jesień. Można dobre butki w fajnej cenie zgarnąć i będą jeszcze spokojnie służyły. Także polecamy, pozdróweczki.